Mamy to. Skibidi Toilet w końcu jest 72 part 1, ale od tyłu. Zobaczmy, sekretna wiadomość. Czy uda nam się to rozczytać? To od tyłu nie będziemy wiedzieć, co to jest, ale obejrzyjmy cały odcinek. Kurde, ciężko to rozszyfrować. Podobno, że ten Astro Toilet mówi po rosyjsku, ale to nieprawda chyba. Patrzcie, tu są te dwa kontenery. Tu jest ten cyborg, został zniszczony przez G-Mana. Pytanie, skoro G-Man jest tak mocny, to czemu uciekł przed Tytanem kamerą? Przed TV Manem? Być może, wiecie, chciał kupić czas. Naukowiec chciał mu kupić czas, a on po prostu chciał uciec z tymi projektami. <laughs> Tu jest ten mutant policyjny. No nic nowego tutaj chyba się nie dowiemy, tak szczerze mówiąc, z tego odcinka. No ale ta wersja jest mega fajna, nie? Ulepszony pająk. Kurde, mega mocny jest. I no, z nowego metalu jest. Fajnie, że mamy powrót tego generała. Kurka, ale on ma dział, nie? Ej, on się tak składa, dzięki czemu pewnie szybciej lata, nie? Ale tu ktoś jeszcze przyleciał. Nie, on tu przy... Aha, to jest helikopter.
No ale że tak cyborg został zniszczony tak szybko, to troszkę smutek. Myślałem, że on będzie mocniejszy. No ale miał upgrade, to są nowe upgrade'y, to już nie jest ten sam cyborg co wcześniej. To trzeba przyznać, no. Trzeba przyznać, że to jest nowy upgrade. On będzie tu musiał mieć lepszą ochronę, tak szczerze mówiąc. Słuchajcie, to pewnie ten zakochany kamera się tu również pojawi. To jest ciekawe, nie? Myślałem, że to będzie jeden team, ale tu są znowu podzieleni te postacie na drużyny. Pytanie tylko, co jest, słuchajcie, z tym wiadomością. Aha, tutaj jest. Dla tych, którzy się zastanawiają, says Astro Toilet, you know the penalty for treason. Commander, no one escape justice. Co? Czekajcie, przetłumaczmy to. Okej, weźmy. Znasz karę za zdradę stanu, komendancie. Nikt nie umknie sprawiedliwości. A, dowódco. To jest jako komendant. Okej, on jest commander. Tylko komendant. Czyli to, słuchajcie, czyli on służył w tym. Znasz karę za zdradę stanu, komendancie. Przed sprawiedliwością. Ale czemu G-Man zdradził? O kurde. Ty, no nie gadajcie, że... O kurde, chyba rozwiązałem całą zagadkę. O kurka, ja rozwiązałem zagadkę tego, słuchajcie. Wiecie, o co chodzi? Że po prostu naukowiec... Czekajcie, żebym to dobrze powiedział, żeby mi to nie umknęło, ale jeżeli tu mamy taki tekst, znasz karę za zdradę stanu, komendancie, przed sprawiedliwością, czyli wygląda na to, że ja się wrócę, słuchajcie, do Skibidi Toilet Part 1, do Booma. Wróćmy się tam i wejdziemy sobie, możemy mieć sezon, podsumowanie. Słuchajcie, być może Słuchajcie, wiecie co, mam dwie teorie. I być może G-Man współpracuje z sekretnym agentem i dlatego Astro Toalety mówią, że zdradził G-Man, bo to on wiezie ten kontener chyba do sekretnego agenta. Coś takiego. Być może. On się dogadał jakoś z tym, z naukowcem, że naukowiec zrobi mu tajny projekt temu sekretnemu agentowi. Albo druga teoria jest taka, że jak mamy to miejsce, gdzie oni to badali, tutaj, widzicie, jest ta gazeta, wychodzi, może być tak, że astrotoalety zgłosiły naukowcowi, że ma opracować tajny projekt specjalnie dla nich i naukowiec zaczął go tworzyć, ale potem G-Man wykradł mu to tutaj, w tym momencie, nie? G-Man powiedział tym toaletom, że nie będziemy tego bronić naukowca, sprawa jest stracona i my musimy sobie zdobyć te rzeczy, ten ładunek tutaj, o którym mowa, co on tutaj ucieka. I dlatego on tutaj napisał, że znasz karę za zdradę stanu, komendancie, przed sprawiedliwością nikt nie umknie. Czyli... O kurde. Słuchajcie, czyli albo G-Man pracuje dla sekretnego agenta, albo G-Man po prostu oszukał Astrotoalety i on chce gdzieś zabrać ten projekt w bezpieczne miejsce. O kurde. No. Czyli to jest komendant. Ten jest generałem, to są jeszcze inni, mocniejsi od G-Mana, którzy się pewnie pojawią. Czekajcie, czy to jest to samo? You know the penalty for treason, commander. No one escape justice. Jakbyśmy to dali wolniej. Jak to jest? You know? Musimy to, czekajcie, jeszcze raz.
Okej. Słuchajcie, no to wychodzi na to, że będziemy mieli walkę. I ciekawe, po której stronie, nie wiem, czy czasem nie wmiesza się w to sekretny agent. I jak myślicie, po której on stronie stanie? O kurde, ale hardcore. Naprawdę. Jezu, tyle tu teorii może być, że nie wiem. Ale no G-Man zdradził te astrotoalety. Pytanie, czy naukowiec też. Ale w tamtym odcinku naukowiec jakiś je przestraszył w pewien sposób. No, ciekawe to się zapowiada.